Panie Tomaszu, jaki jest dzisiaj udział prefabrykacji betonowej w kreowaniu nowych projektów architektonicznych?
Bez wątpienia coraz większy. Jesteśmy w zasadzie skazani na prefabrykację, a powiem inaczej. Ta prefabrykacja coraz bardziej rozwiązuje nam ręce, jeśli chodzi o kreację rozwiązań architektonicznych. I to mówię absolutnie z pełnym przekonaniem. Mamy doświadczenie od kilku lat co najmniej w takim naprawdę już bardzo poważnym wykorzystywaniu prefabrykacji do realizacji naszych projektów. Nie tylko w betonie, czy w drewnie, czy w stali. To są bardzo często bardzo skomplikowane produkty, dzięki którym jesteśmy w stanie kontrolować jakość i skracać proces realizacji. Wiadomo, to dzisiaj jest podstawa w rozmowach z każdym wykonawcą, z inwestorem, ile to będzie kosztowało, na ile nas to będzie absorbowało, a nas architektów, na ile jesteśmy w stanie przewidywać jakość, z którą się zmierzymy na budowie. Kontrolowanie jakości na budowie jest bardzo, bardzo trudne. Dzisiaj fachowców mamy coraz mniej takich właśnie, którzy pracują taką metodą rzemieślniczą, stąd tak naprawdę cała nadzieja w prefabrykacji i liczę na to, że będzie się nadal tak dobrze rozwijać.
Prefabrykacja to z pewnością optymalizacja, ale czy również indywidualizacja i estetyzacja? Czy jesteśmy w stanie za pomocą prefabrykacji betonowej osiągnąć ciekawy efekt estetyczny z indywidualnymi cechami?
Myślę, że bez wątpienia tak. To, że coś prefabrykujemy, to znaczy, że musimy najpierw to zaprojektować, przemyśleć. Teraz mając narzędzia bimowe również to w trójwymiarze narysować, technologię tego rozwinąć. No i to jest ten moment, kiedy możemy się nad tym elementem zastanowić. O ile wcześniej ten detal architektoniczny, który później jest tym ostatnim elementem widocznym i odbieranym przez użytkowników, był dość często zaniedbywany albo obcinany w procesie inwestycyjnym, szukając kosztów, optymalizacji między innymi. Tak myślę, że przy prefabrykacji jesteśmy w stanie wprowadzić ten detal, te rozwiązania indywidualne, spersonalizowane do procesu budowlanego i do języka tego architektonicznego znacznie wcześniej i jego już trudno się wtedy jest pozbyć. Także mimo wszystko projekty prefabrykowane mogą być bardziej indywidualne i ciekawsze niż projekty bez prefabrykacji.